Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przepraszam z góry za trzęsącą się kamerę, ale ona będzie inaczej przez chwilę się trzęsą, trzęsącą kamerą, ponieważ nagrywałam na telefonie, bo mój tablet się niestety zaciął. Dopiero działa, mogłam go włączać, potem jak go wyłączyłam, ale nie, że tak na masakrę. Potem jak go próbowałam włączyć, niestety się nie włączał, więc nagrywam na telefonie, ale to będzie również na tym kanale, no ale na nieco innym kanale, ale nazwa użytkownika jest taka sama, więc zapraszam do oglądania i jeszcze mówię z góry, że nie powiedziałam, co to będzie za film, ale po tytule można poznać, że to są rzeczy z Krainy Lodu i dzisiaj jeszcze nagram rzeczy z Violetty, więc zapraszam. Więc zaczynajmy, jak to już mówiłam kilka razy. Więc zacznę od takiego notesu z Elzą i ja go kupiłam w Matrasie za cztery dziesięć. Z tyłu mamy Annę i w środku są bardzo ładne kartki, takie ładnie przyozdobione, bo jest Elza. Więc ten notes mi się naprawdę spodobał i dlatego właśnie go wybrałam, bo był jeszcze jeden rodzaj tego notes, notesu, ale ten był najładniejszy. Dalej mam ale karteczki tylko w segregatorze z Monster High. Tutaj mamy z Elzą. O, znaczy jak tu widzicie, jest na samym początku napisane Elza i tylko to są moje karteczki z Krainy Lodu. Dalej mam taką gazetkę z Krainy Lodu. Bo jak byłam w szpitalu przez sobotę, niedzielę, to troszkę mi się nudziło i mi mama przyszła z prezentem, z taką gazetką z Krainy Lodu. I tutaj jest właśnie tiara Elzy, jak tu pisze, prezent królewska tiara Elzy. Strasznie trudno się to składa, ale to jest nieco za ciasne. Dlatego ja tego nie noszę. Pierwszy raz jak to założyłam, to strasznie ciasne to było. No, tiara jest ładna. Mi się podoba. I w gazetce, no nie będę tego opisywała, bo nie mam zbyt dużo czasu. Dalej mam Elzę. Nie, że się bawi lalkami, ale ją po prostu dostałam od mojej cioci i wujka na gwiazdkę, czy jakoś tak. I ona sobie tam po prostu tak leży na ozdobę, ona tak ładnie jeździ, tak fajnie. No, mam trzy minuty, no niestety nie mam zbyt tyle czasu, żeby ją tak dokładnie opisywać, ale jest Elza. Dalej są karty i tutaj między innymi jest taka karta, taka z Krystofem do pomalowania. I tutaj mamy instrukcję i tutaj mam świecącą Elzę i akurat ją położyłam koło mojej lalki z Elzą.
I ostatnią chyba rzeczą jest tu taka teczka i tu mamy Elzę i Annę. I z tyłu mamy Elzę i Annę, ale nie pokażę wam coś w środku, ponieważ ja tam mam już swoje rzeczy, ale mogę wam pokazać, że tam jest plan lekcji. O, taki. I to by było na tyle. Pa!